Hej, hej, witajcie wszyscy. Śmiałam się, bo ostatnio mówiłam, że nie umiem obsługiwać mikrofonu. Okazało się, że trzeba go po prostu tylko wyłączyć z telefonu i wtedy będzie słychać dźwięk. Także mam nadzieję, że teraz już wszystko będzie lepiej słyszalne. No i tak, zaczynamy. Ostatnio było już na temat Pisma Świętego. Ten filmik, o którym mowa, pokazywał, jak ważne jest Pismo Święte dla chrześcijanów, dla katolików i że absolutnie nie jest ono czymś zamierzchłym, średniowiecznym i czymś, co w ogóle nie ma związku z rzeczywistością. I teraz pociągniemy sobie ten temat trochę bardziej, już bardziej na zasadzie autorstwa Pisma Świętego, tego, czego uczy nas Biblia i tego, jak wspaniałe bogactwo jest w niej zawarte. Biblia powstała pod natchnieniem Ducha Świętego. Jest to tak zwany kanon Pisma Świętego, w którym są zawarte wszystkie księgi zarówno ze Starego Testamentu, jak i Nowego Testamentu. Dlatego, że one wszystkie zostały uznane przez Kościół jako święte i kanoniczne, czyli właśnie też natchnione przez Ducha Świętego. I co jest też ważne, to to, żeby zwrócić uwagę, żeby w każdym Piśmie Świętym było imprimatur, o czym już wspominałam na samym początku w filmiku, że imprimatur Kościoła katolickiego to jest taka pieczątka, którą można przyrównać do pieczątki za zgodność z oryginałem. Że tutaj w tym momencie mamy pewność, że to Pismo Święte jest aktualne, że jest zgodne z nauką Kościoła, że nie jest napisane przez jakiegoś Krzyśka Ryśka i tylko oprawa jest i tak dalej, a słowa są jakieś inne w środku. Więc to jest taka wskazówka dla każdego z nas, żebyśmy to po prostu sprawdzali. Wracając jeszcze do tematu, że one są uznane jako święte i kanoniczne przez Kościół, to znaczy, że bardzo dużo ludzi w Kościele zgodnie stwierdziło, że tak, przez te księgi mówi do nas Pan Bóg. To nie była decyzja jednej osoby, czy to papieża, czy jakiegoś biskupa, czy wcześniejszych osób, które żyły, jakiejś grupki osób, tylko całego Kościoła, który zgodnie stwierdził, że to jest właśnie prawdziwe Słowo Boga. Bardzo mi się podoba punkt w katechizmie Kościoła katolickiego, który mówi o tym, kto jest prawdziwym autorem, za czyim pośrednictwem Biblia została napisana. Stwierdziłam, że nie będę go tłumaczyć, on jest na tyle prosty, mam nadzieję, i na tyle piękny, żeby go po prostu przeczytać w całości. Do napisania świętych ksiąg Bóg wybrał ludzi używających własnych umiejętności i sił, którymi posłużył się tak, aby działając w nich i przez nich To wszystko i tylko to, co sam chciał, przekazali na piśmie jako prawdziwi autorzy. Czyli Biblia powstała za pośrednictwem człowieka, ale za autora tego głównego uznajemy Pana Boga. Bo tak jak wspomniał punkt 106, Pan Bóg przekazał ludziom to, co sam chciał. I oni to napisali, używając swoich talentów, swoich predyspozycji, swoich umiejętności. I to jest piękne, że całe Pismo Święte składa się z różnych świadectw, z różnych słów, z przykładów życia poszczególnych osób, czy to kraju Izraela lub innych krajów, ale w każdym razie jest to tak zasadzone, żebyśmy my zrozumieli to jak najbardziej. Mimo tego, że są to realia bardzo odległe od nas, to Pan Bóg posłużył się takimi okolicznościami, takimi sprawami, takimi ludźmi właśnie w Piśmie Świętym, żebyśmy jak najbardziej zrozumieli to Słowo i przede wszystkim, żebyśmy istotę Jego zrozumieli, kim On jest. I z tego punktu, który był na początku, czyli z tego, że Kościół uznał to jako Słowo Boga, że Bóg pokierował tych ludzi tak, jak On sam chciał, czyli żeby napisali to, co jest Słowem Boga prawdziwym, wynika, że Pismo Święte uczy nas prawdy. I to w sposób pewny, wierny i bez błędu. A dlaczego bez błędu? No właśnie dlatego, że mimo tego, że ten niedoskonały człowiek, za którego pośrednictwem Pan Bóg napisał Biblię, jest nieidealny i popełnia błędy. Ale Pan Bóg jest większy od tych błędów. Jeżeli On tych błędów nie chciał, to ich po prostu tam nie było. I nie będzie, i nie ma. Bardzo mi się też podoba następny punkt, który jest taką konkluzją tego wszystkiego. Że mimo tego, że my chrześcijanie opieramy się o księgę, to nie jesteśmy wyznawcami księgi. Nasza religia nie jest religią księgi, ponieważ ta księga to jest Słowo Boże, a Słowo Boże jest żywe. A to za tym idzie, że Biblia jest księgą relacji. Nie jest zwykłą książką, którą czytamy, martwym, czymś, co nie ma życia. Tylko jest słowem naszego Ojca, z którym budujemy relacje poprzez to, że się spotykamy z tym słowem. To jest bardzo ważne słowo, spotkanie ze Słowem Bożym. Nie czytanie Pisma Świętego, tylko spotkanie. Chociaż wiele ludzi może czytać Pismo Święte i nic z tego nie wyniesie, nic. Są tacy teologowie, którzy w jednym palcu mają Pismo Święte, ale nie mają żywej wiary i żywej relacji z Jezusem. Bo kiedy sięgamy po Pismo Święte, musimy pamiętać o tym, że to jest słowo naszego Ojca, który jest żywy i który do nas przemawia, tak jak przemawia Czuły, zatroskany tato do swoich dzieci, kierując ich delikatnie, podprowadzając, nie robiąc nic za nich, pomagając jedynie, żeby te dzieci wyrosły na wspaniałych ludzi, samodzielnych, umiejących odróżnić dobro od zła, potrafiących sobie radzić, ale takich, którzy zawsze będą wiedzieli, że ten ojciec jest i zawsze do niego się mogą zwrócić, bo ojciec od nich nigdy nie odejdzie i zawsze na nich patrzy. A przede wszystkim te dzieci zawsze są w jego ręku. Nigdy nas nie puszcza. Nigdy. I kolejna ważna sprawa jest taka, żebyśmy też pamiętali i prosili przed spotkaniem ze Słowem Bożym o oświecenie Ducha Świętego. O to, żeby On nam pomógł ożywić to Pismo, żebyśmy je rozumieli. Żebyśmy właśnie spotkali się z żywym Bogiem przez to Pismo Święte. Tak jak oświecił uczniów Emaus, że nagle pą, zapaliła się żaróweczka i zrozumieli Pisma, tak samo jest z nami. Duch Święty musi nam pomóc, bo bez Niego nie da rady. Bez Niego to będzie sucha litera, niezrozumiała właśnie ze starożytności, która już nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, której nam się nie będzie chciało czytać, której nie będziemy rozumieli, do której się zniechęcimy. A to jest tylko taka skorupa, przez którą trzeba przejść właśnie z pomocą Ducha Świętego, który tą skorupę tak po prostu rozwala i my wtedy widzimy tą prawdę. Doświadczamy tej prawdy, która jest w środku. Kosztujemy tego owocu, który jest soczysty, lepszy niż miód. Ważne jest też to, żeby nie brać Pisma Świętego bardzo na poważnie, że to jest księga historyczna. Nie. To nie jest księga historyczna i wiele tam jest sprzeczności z historią. Ale Pismo Święte nigdy nie pretendowało do tego, żeby było księgą historyczną, bo historia jest od czego innego. Tylko tak naprawdę Pismo Święte pokazuje wszystko to, co powinniśmy wiedzieć o Bogu. To jest cel nadrzędny, żebyśmy doświadczyli tego, jaki jest Bóg, żebyśmy Go poznali, żebyśmy w Niego uwierzyli i Go pokochali. Ja przyznam, że mam często takie problemy, żeby nie popadać w taki schemat i nie czytać Pisma Świętego jak książkę. Bo na przykład jesteśmy z mężem w domowym kościele i tam jedną z takich reguł bycia i wzrostu jest właśnie to, żeby spotykać się ze Słowem Bożym regularnie, a oprócz tego codziennie Słowem Bożym się modlić.
No i o tyle, o ile modlitwa jest dla mnie spotkaniem, to właśnie czytanie, spotkanie ze Słowem już niekoniecznie, ale myślę, że sama intencja wzbudzenia właśnie chęci, żeby się spotkać z Panem Bogiem i takiego nie przelecenia przez to Pismo Święte, żeby tylko odbębnić, ale naprawdę takiej szczerej chęci zrozumienia, zatrzymania się chociażby przez 5 minut na tym fragmencie, który czytam, już jest dla Boga wystarczającą możliwością do tego, żeby On nas przez to słowo przemieniał, żeby się z nami spotykał. Bo to nie chodzi o to, żeby to czuć, żeby po prostu serce biło szybciej, było cieplej, jak to mówi moja znajoma, mam dreszcze, chcę jeszcze. Absolutnie nie o to chodzi. Bo to jest tylko zatrzymanie się na naszych zewnętrznych odczuciach. A Pan Bóg chce działać o wiele głębiej, bo nasze ciało jest trochę takim więzieniem dlatego, żebyśmy mogli dojść dalej. Więc właśnie trzeba przezwyciężyć znużenie, zmęczenie, wszelkie radości czy smutki, czy mamy ochotę, czy nie mamy ochoty, tylko po prostu kierować się decyzją i wiarą, że chcę. I Panie Boże, Ty wtedy rób co chcesz, bo wiem, że coś robisz ze mną, że mnie przemieniasz, bo Pismo Święte nas przemienia. I ktoś kiedyś fajnie powiedział, że jak Ty czytasz Pismo Święte, to ono czyta Ciebie. I to jest wielka prawda, ponieważ to niestety, to nie jest ta księga, <laughs> to jest ta księga. Jak czytasz tą księgę, czytasz Słowo Boże, spotykasz się ze Słowem Bożym, prosisz Ducha Świętego o zrozumienie, to Słowo Boże Cię przemienia. Wiem, że jak zwykle przedłużam, ale jest jeszcze taka jedna piękna historia, anegdota, która właśnie obrazuje to. Nie wiem, czy nie opowiadałam o niej już kiedyś, ale w każdym razie może skrócę, że jest dziadek, który właśnie się tym Pismem Świętym modli i wnuk, który w ogóle totalnie nie czai, on tego nie rozumie, pyta się tego dziadka: dziadku, ale po co w ogóle to czytasz, skoro ty tego nie rozumiesz, bo to jest niezrozumiałe. I on mówi: patrz, widzisz ten koszyk wiklinowy z węglem? No widzę, to idź, wysyp ten węgiel i przynieś wody w nim z strumienia czy ze studni. No i wnuczek, wiecie, bierze tą wodę, no ale przecieka, no i przychodzi i jest kosz pusty i nie ma tej wody. No to mu dziadek mówi jeszcze tak dwa razy, żeby się przeleciał, jeszcze szybciej, jeszcze szybciej. No i za tym trzecim razem przychodzi i dziadek do niego mówi: popatrz do środka.
I wnuczek patrzy, ten kosz jest czyściuteńki, a wcześniej był zasyfiony węglem. I właśnie to robi Pismo Święte z naszym sercem. Możemy tego nie zauważyć i może nam się wydawać, że totalnie marnujemy czas, ale to jest tylko kłamstwo, które myślę, że też jest podyktowane z jednej strony taką niechęcią, która jest od złego ducha, a z drugiej strony taką naszą po prostu ludzką słabością. Tym, że my chcemy mieć wszystko od razu widoczne i najlepiej właśnie po prostu czuć emocje na całym ciele i wiedzieć, że Pan Bóg jest z nami. Spróbuj. Zachęcam Cię do tego bardzo, bardzo gorąco, bo Pismo Święte to jest podstawa do tego, żeby po prostu znać Boga i żeby rozwijać z Nim relacje, żeby rozwijać siebie, żeby być lepszym człowiekiem. Ale w dalszym ciągu będziemy sobie rozmawiali o Piśmie Świętym i w kolejnym odcinku będzie już o tym właśnie, jak interpretować Pismo Święte, żeby jednak sobie nie wybierać fragmentów, nie czytać ich w oderwaniu od całości, ponieważ można się bardzo pomylić, bardzo źle rozeznać, ale to już zapraszam do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam teraz to lepiej słucha. <laughs> Buźka z Bogiem, trzymajcie się, pa pa.